Cześć wszystkim, ja jestem Raind, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na P V P I Q. Yy, Minecrafta już nie wiem, czy będzie kiedykolwiek już na moim kanale, ale mam dzisiaj dla was konkurs dla graczy P V P I Q, dla moich starych widzów. Yy, mam dla was trochę przedmiotów do rozdania. Mam na przykład szafirkę, bardzo fajny pierścień. Mam diaksa osiemnaście procent dla was. Yy, mam jakieś pieniążki, tam pewnie nie wiem, czy więcej zdobędę, czy nie, ale pięć K K jak na razie. E, Spodnie siedemdziesiąt siedem U dwa, e, pięć procent exo. E, Buty osiemdziesiąt dziesięć, dziesięć trofek, jedenaście kryształów. Hełmik sześćdziesiąt dziewięć jedenaście, to ogólnie mój secik był. I uwaga, amulet dwa procent szczęścia. E, dwa procent szczęścia, zero przecinek sześć biologa i trzy procent penki. Także te itemki rozdam wam pewnie niedługo. Na tysiąc dwieście subów będzie rozwiązanie konkursu, losuję wam. Jedyne co musicie zrobić to mm, e, zasubować mój kanał. Musicie mieć e, publiczne subskrypcje, dać łapkę pod konkursem, napisać biorę udział i na przykład e, pod moim najnowszym filmem, czyli pod filmem e, otwieramy dwadzieścia skrzyń A W P na dziesięciu procentach. Musicie napisać na przykład biorę udział kozak film. Ja to wszystko sprawdzę i jak bijemy tysiąc dwieście subów, to zrobię losowanko na te itemki. Nic więcej nie trzeba robić, tam miejsca też nie będę, będę oddzielnie te itemki dawał losowym osobom, które wylosuję. Na końcu po prostu będę losował amulet. Trzeba wszystkie warunki spełniać. No i tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się, pozdrawiam.